Jeszcze nigdy nie miałem przyjemności wygrywać Mistrza Polski seniorów, także to jest mój pierwszy raz, mam nadzieję, że nie ostatni. Uczucia są na pewno fajne, chociaż nie przyszło to nam tak łatwo, jak by wszyscy mogli się spodziewać.
Jak wygramy w Płocku, to bardzo się szczerze cieszę.
To jest właśnie fajne w sporcie i to przede wszystkim emocje. To
Ciężkie zawody tutaj, no na pewno z początku wszystko układało się po naszej myśli.
Dla nas się skończyło to szczęśliwie. Wygraliśmy Mistrzostwo Polski, moje drugie zresztą.
Czyli Vive Targi Kielce później, nie? To żeby nie było.
Pokaż, jak mistrz pije. Jak mistrz pije? Jest zvuk tu. Jest? <coughs> Tak mistrz. Pierwsze piwo. Pierwsze. W życiu. Tak. I ostatnie. Dobre piwko. Nie moja.
Wielkie podziękowania dla naszych fanów. Z góry przepraszamy, że nie mogliśmy do nich wejść, ale takie przepisy zabronione, bo bardzo chętnie byśmy z nimi poświętowali. I jesteśmy bardzo szczęśliwi oczywiście i najważniejsze jest to, że wygraliśmy, nieważne w jakich okolicznościach. Od początku dyktowaliśmy warunki gry i końcowy wynik jest dla nas najważniejszy. Zakończyliśmy rywalizację 3-0 i myślę, że to jest bardzo fajne.
Dokładnie przyjechaliśmy tutaj po to, żeby tę rywalizację już dzisiaj to zakończyć. Udało nam się, z czego się bardzo cieszymy. To wiadomo, że przed nami jeszcze to jeszcze Final Four, to chcieliśmy też tą rywalizację jak najszybciej zakończyć, ze względu, że chcieliśmy trochę odpocząć, wiadomo, przed wyjazdem do Niemiec.
Myślę, że troszeczkę my dołożyliśmy, troszeczkę przeciwnik, troszeczkę sędziowie.
No tak to wygląda w playoffach, trzeci mecz. Każdy zdawał sobie sprawę, że chcemy dzisiaj wrócić do domu już z medalem, żeby wygospodarować chociaż jeden dzień odpoczynku takich ludzi tutaj jak Dzidzia, który naprawdę szarpał bardzo mocno.
Myślę, końcówka była bardzo nerwowy i mecz może iść tam stronę i tam stronę i to jeszcze raz pokaże charakter naszych chłopaków, cały rok już. Kiedy jest naprawdę bardzo trudny, to nikt się nie podaje i przez to mamy teraz mistrz Polski po trzy mecze i możemy się już, mam nadzieję, spokojnie przygotować do Final Four.
Że prowadzimy kilkoma bramkami zamiast uspokoić grę, zagrać troszeczkę na pewną piłkę, to my jak szaleni pchamy ją do przodu i robimy głupie błędy techniczne i przez te nasze głupie błędy gospodarze wracają do gry. Także no, zachowaliśmy się troszeczkę jak juniorzy. No nie wypada tak grać, bo mecz był naprawdę, wiedzieliśmy, jaka jest stawka, że wygrywamy go i jest koniec sezonu w tym roku, a tak nie wiadomo, co by było jutro. Także cieszymy się, że jest jak jest.
Ten medal chcę przekazać na aukcję dla chłopaka, który jest wielkim fanem Vive Targi Kielce i zbiera na wózek inwalidzki. Chciałem, żeby to mu pomogło. Dzięki bardzo.
Pozdrawiam Maryjkę, moją żonę. Wygraliśmy.
Cały kurwa. No nie, no widzicie, nie rób to tak. A Jezus Maria! A teraz mnie... O Jezus Mario. Da, zrobię ci to. Tak, reklamujemy piwo, chociaż kiedyś reklamowałem inne, ale to też jest bardzo dobre, bardzo smakuje mi. I w dzisiejszym dniu myślę, że wszyscy nam wybaczą, nawet przed kamerą, że tyle radości jest. Walczyliśmy. Niektórzy dzisiaj w ogóle nie byli na boisku, za co też im ogromne dzięki, że wytrzymali to, że podejmujemy decyzje, szczególnie my, sztab szkoleniowy, które nie zawsze wszystkich zadowalają, ale dzisiaj było walką. Szkoda tylko, że Mateusz Jachlewski dostaje zawieszenie, ale z tego co wiemy, przerwa w rozgrywkach dwumiesięczna powoduje, że nie będzie miał zawieszenia, ale zapłaci ogromną karę pieniężną. Także podamy konto, na które będzie wysyłał pieniądze.
Olbrzymia radość Mistrzostwa Polski, czy gdzieś tam z tyłu jednak jest?
Ja myślę, że ogromna radość, bo zawsze tytuł ostatni najbardziej cieszy, a nie ukrywajmy, że tutaj też przed kamerą trzeba powiedzieć, że dzisiaj znowu dopisali nasi kibice, za co im ogromne dzięki, super zachowanie też po meczu. Oklaskiwany jest też wicemistrz, w odwrotnym kierunku trochę to zawsze różnie wygląda, ale myślę, że jesteśmy w miejscu, jakim jesteśmy, każdy sobie zdaje sprawę, co nas dzisiaj oczekiwało, także to schodzi zawsze na dalszy plan. Bardzo trudne spotkanie dla wszystkich, ale nie daliśmy się złamać. Na pewno było trudno. Gdy spokojnie to obejrzymy, sporo emocji, ale gdy spokojnie to obejrzymy, zauważymy, że na pewno zauważymy, że można było to zrobić troszeczkę lepiej czy troszeczkę spokojniej. No ale to jest playoff, to powoduje, że każdy zespół szuka swoich szans. My wykorzystaliśmy to, żeby zamknąć trochę na zasadach <laughs> tej zasady siatkarskiej, że kto nie wygrywa 3-0, to <laughs> W pierwszym sezonie tak nam się udało, że przegraliśmy u siebie i zespół Płocka miał szansę wygrać 3-1, przegrał 3-2, więc chcielibyśmy i chcieliśmy tego bardzo uniknąć i tak jak było dzisiaj widać, emocji było mnóstwo i zaangażowanie strony zawodników ogromne. Serdeczne dzięki jeszcze raz dla naszych kibiców, bo myślę, że za tą długą drogę, którą tutaj zrobili, jeszcze raz za to wsparcie ogromne, ogromne dzięki. Mam nadzieję, że będziemy mieli czas jeszcze naprawdę wspólnie zrobić fajną, fajną imprezę w Kielcach.